Cześć, ja na imię Łukasz i witam na kanale Cloud Gaming Polska. Za nami 2024 rok, to dziś właśnie przypada nam ostatni dzień roku w dniu publikacji tego filmu. Także może na wstępie wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, szczęścia i pomyślności w nowym roku. Ale podsumujmy sobie ten rok, może podsumujmy w rzeczach kluczowych, najważniejszych, tych, które przykuły moją uwagę, i tych, które pewnie wyznaczą nam trendy na kolejny rok nadchodzący. Co nowego w 2025? Lista życzeń, oczekiwań i fantazji, które gdzieś tam w mojej głowie się kręcą, będzie opublikowana już w styczniu. Tu taki film podsumowujący mimo wszystko niezbyt intensywną działalność kanału i tego, co się działo w cloud gamingu, ale z drugiej strony nowym rokiem, nowym krokiem. Także zapraszam do materiału i na sam koniec jeszcze takie małe podsumowanie i zapowiedź tego, co nas w roku 2025 czeka. Także zapraszam, lecimy. Zrobimy sobie całość w takiej metodyce weekly, a więc alfabetycznie. Na początek Amazon Luna. No i to jeden plus, jeden minus. Plus to oczywiście taki, że Amazon Luna pojawiła się w Polsce. Jest to najtańsza usługa, absolutnie bijąca na głowę ofertą, jeśli chodzi o ten stosunek jakość-cena, każdą inną usługę. Właściwie macie ją trochę gratis w ramach abonamentu Amazon Prime. W ramach tego abonamentu też dostajecie często gry, które są na przykład do odebrania na platformie GOG, a które można ogrywać na Amazon Lunie w ramach abonamentu Prime, więc tak naprawdę, zresztą odsyłam tu do jednego z moich filmów, w ramach tam, nie wiem, 4 zł miesięcznie można pograć. Oczywiście jest jeszcze dodatkowa subskrypcja Luna Plus, która między innymi przewiduje na przykład ogrywanie gier z rodziny gier Sonic, coś co na innych platformach stanowi problem albo w ogóle nie ma takiej możliwości, a tutaj jest. Nawet ostatnio na dniach dołączyła gra Sonic Frontiers, którą możecie ogrywać na Lunie właśnie w ramach subskrypcji Luna Plus. No, nie ma tego dobrego, co by nam na gorsze nie wyszło. I w tym <laughs> wypadku chodzi o performance, to znaczy sama usługa niestety nie podniosła jakości, jest dostępna w Polsce, no w wielu innych krajach, ale dalej trzyma swój określony poziom i dalej jest to usługa z grubsza kierowana na urządzenia mobilne i ekrany mniejsze i powiedzmy do tych 15-16 cali ekranu jest naprawdę ok i przyzwoicie. Natomiast więcej, no już niestety te 1080p z dosyć niskim bitrate'em trochę w oczy boli. Z drugiej strony wymaga to trochę mniej transferu, co też na urządzeniach mobilnych jest dużym plusem. Z trzeciej strony, mimo tej dostępności na mniejszych urządzeniach czy lepszej jakości obrazu ze względu na gęstość pikseli na małych ekranach, dalej mamy do dyspozycji, szczególnie w bardziej wymagających produkcjach, tylko 30 klatek na sekundę, a to w cloud gamingu generalnie jest słaba opcja.
Boosteroid.
Boosteroid. No i tutaj dopiero mamy atrakcję, a właściwie dwie atrakcje, też jeden duży plus i jeden duży minus.
Rozchodzi się jednak o to, żeby te plusy nie przesłoniły wam minusów.
No dużym plusem jest oczywiście to, że pojawił się plan 4K. Pojawił się plan 4K z takim rozmachem, że zniknął plan 1080p. Boosteroid weszło szeroko w mocniejszy sprzęt, rezygnując z tańszego planu, z tańszego i słabszego planu, który możecie wykupić. Jednocześnie niestety zmieniły się lokalizacje serwerowni, a dokładnie zniknęła jedna w moim odczuciu kluczowa dla naszego rynku i dla naszego regionu, a więc zniknęły serwery na Słowacji. I przez to przepina nas często albo na serwery na Kijów, albo na Austrię, tutaj rzadziej, przez co, i tutaj właśnie to jest ten minus, jakość samej rozgrywki po prostu spadła. W wielu momentach czy w wielu przypadkach usługi praktycznie nie da się używać. Kijów jest po prostu za daleko. Są zbyt duże opóźnienia, być może też kwestia infrastruktury, problemów ze względu na aktualną sytuację geopolityczną, natomiast ogólnie rzecz biorąc jest po prostu słabo. I co zresztą było widać na jednym z moich ostatnich live'ów, jak z Jarkiem graliśmy w Obcego.
Czekaj, uzupełnię amunicję.
No a mi znowu zerwało sesję. Coś zerwało po prostu, nie dało się grać.
No to super.
Były opóźnienia, no generalnie masa problemów, które tak naprawdę nie powinny się zdarzyć, jeżeli podchodzimy poważnie do usługi. Więc fajnie, bo są nowe abonamenty, że jest wyższy plan, mocniejszy sprzęt, który za tym wszystkim stoi. Niestety nie fajnie, dlatego że z perspektywy naszego lokalnego rynku jakość samej usługi niestety spadła. GeForce Now, no i tutaj to dopiero jest plusów i minusów. Co dużo mówić, usługa w tym roku postanowiła zrobić wszystko, żeby było nam dobrze i wszystko, żeby było nam gorzej. No i zaczniemy sobie od tego minusa, który pamiętajmy, żeby nam nie przysłonił tych plusów, a więc ograniczony, czy limit czasu grania. Oczywiście film na kanale do tej pory się nie pojawił, ale pojawił się omawiając czy analizując temat dogłębnie, o co właściwie w tym wszystkim chodzi. Mam tutaj swoje złote przemyślenia, natomiast ogólnie słaba sytuacja. PR-owo i marketingowo widać zresztą do tej pory na wielu kanałach czy social mediach GeForce Now, jak udostępnia jakiegoś newsa, to zawsze pojawi się jakiś komentarz a propos tego ograniczonego czasu. No i osobiście uważam, że jest to po prostu słabe, szczególnie z perspektywy dorosłego człowieka. No, nie po to płacę abonament za usługę, żeby zastanawiać się, czy jeszcze mam czas, żeby zagrać. No, wydaje mi się, jestem przekonany, że podobna polityka na przykład na usłudze Netflix <laughs> w ogóle spotkałaby się absolutnie z jakimś takim, no, nie wiem, protestami. Ludzie po prostu przestaliby jej używać i tutaj Nvidia trochę wykorzystuje swoją pozycję na rynku. Może to zrobić, dlatego trzeba kibicować innym usługom, na przykład Boosteroid, który takich limitów nie ma.
Niestety na ten moment, ze względu na nasze położenie i odległość do serwerów, nie jest to usługa konkurencyjna. A szkoda, no właśnie, odległość serwerów i to największy plus tego roku, jeśli chodzi o GeForce Now, a więc lokalizacja serwerów w Warszawie, uruchomienie data center w Warszawie, absolutny game changer. To jak się gra w tej chwili w GeForce Now przy tak bliskiej odległości do serwerów jest niebywałe i ta przyjemność z rozgrywki jest praktycznie natywna. Właściwie jest natywna. No, ja mam z okolicy Łodzi w tej chwili opóźnienia na poziomie 5, 4, 3 milisekund. To są opóźnienia mniejsze niż generuje bezprzewodowy kontroler. Dla mnie jako gracza, amatora, mimo że wieloletniego, absolutnie opóźnienia niewyczuwalne, więc <clears throat> można powiedzieć, że jest to no, takie doświadczenie kompletne. Ciężko, ciężko wyobrazić sobie, że można to jeszcze poprawić. Znaczy, można to poprawić kontrolerem takim jak Luny, który nawet tutaj obok mnie właśnie sobie jest, czyli kontrolerem, który by się łączył bezpośrednio z cloudem i nam to opóźnienia jeszcze bardziej kasował, chociaż z drugiej strony jest naprawdę rewelacyjnie. Zawsze uważałem za granicę komfortu gdzieś tam w granicach 20 milisekund i dalej tak jest, ale 5, 3 czy 4, no to jest absolutny game changer. No ale żeby te plusy, cytując znowu klasyka, nie przysłoniły nam minusów, minus to są day passy, które pojawiły się też w tym roku. No jakiś taki dziwny zabieg udostępniania usługi drogo, udostępniania usługi w bardzo wysokiej cenie na 24 godziny. Też zapraszam, jest film omawiający temat na kanale. Bardzo dziwna sytuacja <clears throat> i możliwe, że była to właśnie sytuacja, która gdzieś tam próbkowała to, czy te wprowadzenie godzin to jest dobry pomysł, jak ludzie do tego podejdą. Zresztą wspominałem o tym materiale, może tutaj teraz kawałek wkleję. W cloud gamingu cały bajer polega na tym, żeby jednak z tych serwerów korzystać jak najmniej. <laughs> I no właśnie, jak się okazało, prawdopodobnie no było to po prostu sprawdzanie tego, czy te rozliczenia godzinowe to jest dobry pomysł, czy nie. Kolejny to oczywiście plusik. No to to, że przy okazji wprowadzenia limitu godzin podniosła się jakość tego planu podstawowego, a więc tańszy plan zyskał możliwość streamowania w wyższej rozdzielczości, zyskał lepszy sprzęt na zapleczu, więc ogólnie dla użytkowników planu podstawowego, planu Priority, no jest lepiej. Tyle, że jest dalej limit, co jest dosyć zaskakujące, tym bardziej, że tego limitu na planie darmowym nie ma. Tam tylko <laughs> trzeba poczekać w kolejce, no a to już w ogóle jest jakiś... No ale tak to właśnie jest. No i minus ostatni GeForce Now, który tutaj przyszedł mi do głowy, coś co mi się nie podobało, zresztą też było o tym na kanale, a więc mała ilość gier, dalej mimo wszystko gdzieś tam krążymy wokół tych gier, wokół gier, które są dostępne na platformie, a nie wszystkich gier, które pojawiają się ogólnie do ogrania i warto by było, żeby na tej platformie były. Jest oczywiście dużo lepiej, szczególnie po podpisaniu umowy z Microsoftem, ale dalej nie mamy chociażby gier od Sony. No i tutaj No właśnie, chcielibyśmy je mieć, fajnie by było. Fajnie byłoby mieć GTA, fajnie byłoby mieć EA Sport, więc generalnie jest jeszcze masa gier, które gra bardzo duża część graczy, czyli jakby zjadają nam tą dużą część rynku, która jest absolutnie niewykorzystana. No i kolejna sprawa to są gry w konserwacji, a więc ogromna ilość gier, które wpadają w taki wir konserwacji, są naprawiane bądź patchowane i albo w ogóle znikają z usługi, albo nie wiadomo kiedy będą naprawione. No i ten brak informacji tak naprawdę to też jest słaba sytuacja. Ciężko sobie wyobrazić, absolutnie ciężko sobie wyobrazić na jakiejkolwiek innej platformie konkurencyjnej, gamingowej, żeby była sytuacja, że gra znika i w ogóle nie macie do niej dostępu, ale bez żadnej informacji, bo takie rzeczy też się zdarzają na przykład na Lunie, gdzie gra jest dostępna w ramach abonamentu Luna Plus, potem znika i w ogóle jej nie ma, nie można jej kupić, nie można jej ograć, wszystko przepada. Natomiast tutaj no, jest to o tyle słabo, że po prostu jest to zrobione trochę tak po cichu i te gry umierają sobie najpierw w ramach przeniesienia je w konserwację, a potem po prostu jak ucichną, to znikają. I nawet jeżeli jest to optymalizacja biznesowa, ok, rozumiem, to fajnie by było, jakby była po prostu jakaś informacja. No i na koniec Xbox Cloud Gaming, bo tutaj też całkiem sporo wydarzyło się w tym roku, zaskakująco dużo jak na tą usługę, bo ona tak zawsze gdzieś tam cicho, cicho i nagle coś się pojawi. Więc oczywiście no, największy minus, może od niego sobie zacznijmy, to zmiana cen, a więc podniesienie cen Game Passa, właściwie wszystkich po kolei różnych planów Game Passowych. No ogólnie zawsze lepiej jak jest taniej, więc fajnie by było, gdyby te ceny zostały na niższym poziomie. Z drugiej strony to dalej jest oferta konkurencyjna, bo dostajemy dostęp do usługi i bardzo dużo gier do grania, więc to takie słodko-gorzkie. No, z jednej strony trochę spodziewana podwyżka, z drugiej strony szkoda, zawsze mogło być taniej. Jako plusik dla tej usługi to oczywiście to, że mamy wreszcie możliwość ogrywania gier z własnej biblioteki, jak na przykład Cyberpunka. Niestety wiąże się to z pewnymi ograniczeniami, to znaczy nie wszystkie gry są dostępne w ten sposób, co oznacza prawdopodobnie, że doczekanie się takiej formy w ogóle otwartej na cały sklep Xboxowy, no po prostu będziemy czekać długo, albo nigdy to nie nastąpi, bo będą po prostu systematycznie dodawane gry, tak samo jak w każdej innej usłudze. No i z drugiej strony nie ma na razie tej możliwości ogrywania tych gier w ten sposób przez konsolę Xbox One. Więc tutaj też, no ja nie powiem, wyczekuję, bo to jest fajna byłaby możliwość dla osób, które nie chcą zmieniać konsoli na nową i taki Xbox One mógłby tak naprawdę zostać z nimi jeszcze przez wiele, wiele lat, jeżeli oczywiście jakość xClouda im odpowiada. No i właśnie, to jest pierwszy minus, to, że mimo, że pojawiły się te nowe możliwości, pojawiły się możliwość ogrywania własnych gier, to niestety jakość samej usługi się nie zmieniła. Bitrate jest dalej na tym samym poziomie, dalej na tym samym poziomie jest rozdzielczość, a to jest coś, co już po prostu woła o zmianę, dlatego że wszystkie inne usługi nadgoniły. I widać różnicę, powiem szczerze, że nawet widać różnicę przy Amazon Lunie, która operuje z grubsza na tych samych wartościach, znaczy też jest to 1080p stream, to jednak jest to stream znacznie, znacznie wyższej jakości. Także tutaj no, fajnie by było, jakby Microsoft jednak się zastanowił i podniósł trochę na ten bitrate, jakość i rozdzielczość, no bo po prostu już trzeba. Temat sobie pewnie jeszcze omówimy. Natomiast plus, żeby tak miło zakończyć, to oczywiście jest to, że dodali obsługę klawiatury i myszy. To też jest rzecz, która wydarzyła się w tym roku i fajnie, bo niektóre gry dużo lepiej i przyjemniej działają na klawiaturze i myszy. Oczywiście klawiatura i mysz są urządzeniami, które wykorzystują bardzo sprawnie albo dużo lepiej niższe opóźnienia, więc no tutaj też jest to jakieś wyzwanie technologiczne pod tym kątem. Natomiast testowałem nawet chociażby wspomniany Cyberpunk, bardzo fajnie działa na klawiaturze i myszce i tak naprawdę w oczy boli tylko to, że gramy na niskiej rozdzielczości, niskim bitrate, jeśli chodzi o ten przesył. Także panie Microsoft, zróbcie wreszcie z tym porządek. No i na sam koniec dwie takie rzeczy, które moim zdaniem były odczuwalne w tym roku dosyć mocno. Pierwszy to oczywiście rzecz znana i nielubiana, a więc problemy sieci Orange, czy abonentów sieci Orange w ramach uruchomienia serwerów w Warszawie. No, okazało się, że routing sieci Orange jest po prostu puszczony inaczej i tak naprawdę abonenci internetu Orange nie mogą skorzystać z dobrodziejstw bliskiej lokalizacji serwerów GeForce Now. Jest to sytuacja bardzo, bardzo słaba. No, całe szczęście jest wyjście, natomiast jeśli chodzi o używanie internetu Orange, te serwery były, były, były i są problemy. Drugi minus, który się pojawił, jest widoczny, chociaż może nie taki oczywisty, to jest skalowanie usług cloud gamingowych i wyraźnie widać, że dochodzimy do takiego momentu, o czym też wspominałem swoją drogą w filmie dotyczącym Day Passów, że te usługi mają jakiś próg opłacalności w ramach jakiejś ilości użytkowników i jakiegoś rodzaju sprzętu, czy ilości sprzętu w jednym data center. No więc wygląda na to, że to nie jest tak, że będziemy mogli to skalować w nieskończoność. Żadne zaskoczenie. Natomiast no, dochodzimy do tego momentu dosyć szybko. To znaczy wydaje się, że cloud gaming absolutnie jeszcze nie jest nawet w połowie drogi do bycia w mainstreamie. Większość osób korzysta z usług, czy korzysta z gier w sposób natywny na komputerze, konsoli i tak dalej, bo jest to jeszcze względnie tanie, więc zaskakujące. No ale ciężko nie oprzeć się wrażeniu, że zarówno te limity godzin, zarówno właśnie wprowadzenie day passów, czy przez jakiś czas na przykład braki w możliwości wykupienia abonamentu na jeden miesiąc, co też się zdarzało w 2024 roku, trzeba było od razu wykupować pakiet na 6 miesięcy, no sugerują, że ilość chętnych jest większa niż możliwości technologiczne firm takich jak Nvidia, No, ciężko sobie wyobrazić, żeby ktoś mógł zrobić to lepiej i ktoś miał więcej pieniędzy, żeby móc obsłużyć taką ilość ludzi. No a to oznacza nieuniknione, no albo będzie rosła nam usługa, albo będzie nam rosła cena, czego ani sobie, ani wam absolutnie na przyszły rok nie życzę. No i tak nam się ten 2024 rok kończy. Jestem ciekaw waszych plusów i minusów, które szczególnie zwróciły waszą uwagę w tym roku. Także zapraszam do komentowania. No i cóż, no widzimy się w roku 2025. Mam nadzieję, że będzie to rok, albo jestem przekonany, że będzie to rok kluczowy dla kanału Cloud Gaming Polska. Także wyczekujcie różnych materiałów, filmów i różnych innych atrakcji, które będą się systematycznie na kanale pojawiały. No i cóż, jeżeli macie jakąś listę życzeń, to zapraszam. Tutaj także komentarze są do waszej dyspozycji. Zapraszam też oczywiście na grupę na Facebooku, na kanał na Discordzie i na wszelkie inne miejsca, jak na przykład na profil na Instagramie. Zapraszam też do dołączenia do patronów. Zmienione zostały trochę progi i opisy, więc może znajdziecie coś tam dla siebie. I tyle. Jeszcze raz wszystkiego dobrego w nowym roku. Najważniejsze, co możecie zrobić w nowym roku, to pograjcie sobie trochę. Cześć!